Cześć kochane dzieciaki! Witamy Was dzisiaj z gościem specjalnym. Zobaczcie, kto dzisiaj ze mną jest w komnacie plastycznej.
Dzień dobry.
Ciocia Nadia! <laughs> Ona zawsze jest po drugiej stronie, ale miała taki wspaniały pomysł na dzisiejszy dzień dla Was. Rozpoczynamy dzisiaj bardzo ważny czas Wielkiego Postu i to będzie...
Kostka wielkopostna.
Na czym to będzie polegało?
Kostka składa się z sześciu ścian i na każdej ze ścian jest taka propozycja wielkopostna, jak można się zaangażować yy, i coś sobie zrobić pożytecznego dla duszy i serca swojego. I każdego dnia można sobie wyrzucić kostką daną, wylosowaną rzecz.
I popatrzeć, zobaczcie, co mamy tu napisane. Oczywiście trzy rzeczy, które są zawsze obecne w Wielkim Poście, czyli modlitwa, post, a więc coś chcę ofiarować Panu Jezusowi i na przykład no, nie zjeść pysznego ciastka albo podzielić się z kimś. I trzecie, najtrudniejszy wyraz, jałmużna. Jak możemy to wytłumaczyć dzieciom?
Mhm. Jałmużna to jest taki dar z serca, który możemy ofiarować komuś, drugiemu człowiekowi, ale zwłaszcza z takiego obszaru, gdzie nam czegoś brakuje, gdzie coś jest dla nas trudne, wymaga jakiegoś poświęcenia.
No, no właśnie, słuchajcie, tutaj możecie mieć dużo fajnych pomysłów. Porozmawiajcie też o tym z rodzicami. Czyli trzy mamy takie wylosowane możliwości, które są na Wielki Post, ale zostały nam jeszcze trzy i dobrałyśmy z ciocią Nadią.
Porz-
Uśmiech. <laughs> Można wylosować uśmiech i kiedy on by się nam zdarzył, to wtedy oznacza, że cały dzień jest pełen uśmiechu. Można też wylosować
Porządek, co oznacza, że możemy w jakimś wybranym miejscu, szczególnie tego dnia się postarać, żeby nie było żadnego bałaganu.
i pomoc. To jest bardzo szeroki też punkt. Można kogoś zauważyć, kto potrzebuje pomocy w domu albo w szkole. To choć może zrobimy takie losowanie na ten pierwszy dzień Wielkiego Postu, na dzisiaj.
Na dzisiaj. Dobra, to rzucam pierwsza.
Zobaczymy, co ciocia Nadia wylosuje.
Jałmużna.
Wow, to pomyślisz sobie o tym, co to może być.
Mhm. Pomyślę, czego mi najbardziej brakuje, a z czego jeszcze mogę się podzielić.
Wow, to teraz ja uwaga, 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 nie patrzę, nie patrzę i rzucam.
Modlitwa.
Modlitwa, więc dzisiejszy dzień ma być pełen modlitwy, szczególnie w moim serduszku. No i teraz, kochani, najfajniejsza część. Ciocia Nadia naprawdę nauczy nas, jak zrobić taką kostkę z jednej kartki papieru, w dodatku bez żadnego ani zszywania zszywaczem, więc czy wycinania.
Klejenia czy wycinania.
Yy, czyli ja w sobie wybiorę może kartkę żółtą.
Dobrze.
Mamy normalną karteczkę A cztery.
Ja mam wybraną kartkę fioletową, na której zrobiłam y, takie oznaczenia takich kwadracików, żeby było Wam lepiej widzieć, gdzie będziemy naszą kostkę składać. Ale Wy nie potrzebujecie takich kreseczek rysować, tylko to będzie takie pomocnicze, żeby łatwiej nam było to pozaginać.
Mhm. My musimy uważnie patrzeć na to, gdzie Ty będziesz zaginała i uważnie słuchać. Mam nadzieję, że wszystkim nam się uda.
Więc zaczynamy od tego, że potrzebujemy do naszej kostki przygotować sobie kwadrat.
Mhm.
Czyli możemy zagiąć jeden róg do końca kartki.
Wspaniale.
Tak. I to nam tutaj już wyznaczy brzeg naszego kwadracika, który będziemy wycinać. Możemy sobie jeszcze dla ułatwienia odwrócić. O, i sobie tak wyraźniejszy, wyraźniejszą krawędź wyznaczyć przez to. I to będzie teraz taka jedyna rzecz, którą możemy wyciąć albo oderwać, jak nam będzie wygodniej, bo będziemy pracować na tym kwadracie, który powstanie.
Mhm.
Więc wyrywamy?
Porywamy, oczywiście.
Wyrywamy, dobrze.
Jest.
Mhm. Dobrze, więc to już odkładamy, tego nie będziemy już używać. No i otwieramy sobie nasz e, kwadracik. I teraz tak, zaginamy sobie na skos oba rogi. Jeszcze, jeszcze raz, tak sobie dobrze trzeba przeciągnąć po tych krawędziach.
Mhm.
I to, co teraz robimy, to wyznaczamy takie szlaki, po których będziemy naszą kostkę składać.
Mhm. Czyli to jest ważne, żeby dobrze to...
Dlatego są nam te zagięcia dobrze potrzebne. Tak.
Mhm.
I w drugą stronę. Najpierw na takie trójkąty rozkładamy. I teraz wzdłuż y, środka na pół całą kartkę.
Mhm. Na razie nie jest to bardzo trudne.
Bardzo się cieszę. Wydaje mi się, że cała kostka jest dość łatwa, tylko trzeba się skupić, co będziemy po czym zaginać.
Mhm.
Otwieramy. No i tak samo zaginamy w drugą stronę, po tej kreseczce.
Okay.
Otwieramy. I teraz bierzemy sobie dół karteczki i dochodzimy tym dołem do połowy. Czyli tylko zaginamy taką połóweczkę. Staramy się równiutko to robić.
Trzymamy teraz tak zagięte i bierzemy jedną część i też ją zaginamy tylko do środka. Udaje się?
Tak. Na razie całkiem proste.
Bardzo dobrze.
Zobaczymy dalej.
Dobrze, teraz bierzemy tę część i zaginamy ją do środka.
Mhm.
I został nam ostatni fragment, z którym robimy dokładnie to samo, czyli chwytamy za brzeg i składamy taki mniejszy kwadracik do środeczka.
O, jaki ładny.
Mhm.
Wszystko na razie wydaje się proste.
Bardzo się cieszę. Teraz bierzemy ten róg, który jest bliżej nas i zawijamy go również do środka. Tutaj będzie już kilka kart, kilka warstw papieru, dlatego może troszkę trudniej jest go złożyć, ale się postarajmy.
Mhm.
To zagięcie będzie nam bardzo też potrzebne.
Udało się.
Otwieramy i teraz przewracamy całość do góry, w, na drugą stronę.
Mhm. O, jest.
Mhm. I teraz składamy trójkącik, czyli całość składamy na pół.
Ale to jest wspaniała zabawa z papierem.
Wspaniała zabawa, paluszki pracują.
Wspaniała, naprawdę.
Otwieramy i w drugą stronę też składamy całość na pół.
Mhm.
Jest inaczej, kilka warstw się składa już, prawda?
O tak, trudniej.
Troszeczkę jest trudniej. Dobrze, odwracamy z powrotem. Otwieramy nasz cały kwadracik.
I znowu mamy duży kwadracik.
Przewracamy go teraz na drugą stronę.
Okej.
I teraz będziemy składać nie do końca, czyli proszę, żebyście uważnie patrzyły dzieci i Ciebie, ciociu Ingo, też poproszę, popatrz wyraźnie.
Mhm. Oczywiście.
Bierzemy sobie jeden róg i nie dochodzimy nim do końca, tylko do tego środeczka tu bliżej.
Mhm.
Czyli ten różek. O. I teraz y, przyciskamy paluszkiem tylko tę część tutaj.
Okej.
Czyli mamy tutaj takie trzy trójkąty, nam powstały, tak jak widzicie, ale my przygniatamy tylko ten jeden, tak.
Tylko ten jeden. Mhm.
I otwieramy. Robimy to samo z kolejnym brzegiem.
Okej.
Czyli nie dojeżdżamy do końca, tylko do tego punktu tutaj. I też y, przygniatamy tylko ten jeden trójkącik w jednej trzeciej tutaj. I kolejny robimy dokładnie tak samo.
Aha, pewnie wszystkie cztery tak będziemy robić.
Wszystkie cztery będziemy robić w ten sam sposób.
Wspaniale.
Jeden trójkącik. I ostatni brzeg, który nam został.
I to samo, tylko jeden.
To samo i tylko jeden trójkącik.
Oj, zaczyna być dużo tych zgięć. Wspaniałe.
Dobrze, i teraz odwracamy w drugą stronę. I teraz już zaczynamy składać naszą kostkę.
Och, zobaczymy.
Składamy całość na pół.
Na razie łatwe.
Na razie łatwe.
<laughs>
I teraz tak, tu mamy taki jeden róg.
Mhm.
Trzymamy go sobie, można go sobie tak chwycić paluszkami.
Mhm.
I teraz tę krawędź musimy połączyć z tą krawędzią, czyli to wygląda w ten sposób, patrzcie.
Udało się.
Mhm.
To jeszcze raz może pokaż, bo to już jest...
Dobrze. Trzymamy sobie tutaj paluszkami tę część, ten jeden róg i tą krawędzią musimy dociągnąć do tej krawędzi.
O, ale ty dobrze tłumaczysz, bo to wiadomo jak zrobić.
Czyli tak, i powstaje nam taki kącik tutaj.
Super. Mhm. Mamy kącik.
Mhm. Opieramy sobie ten kącik.
Mhm.
Opieramy sobie ten kącik. Teraz możemy tutaj przytrzymać paluszkami, bo ta część będzie nam się nie ruszać. Musimy ją sobie tak tu zostawić, ale musimy tutaj paluszkiem wypchnąć ten jeden róg.
Mhm.
Taki wykonać ruch. Udaje się?
Mhm.
Jak mamy podniesiony ten jeden różek, przekręcamy sobie tak, żebyśmy tutaj widzieli, co nam powstało. I mamy takie dwa brzegi, takie dwa papierki, tak.
Papierki, brzegi.
Bierzemy sobie ten środkowy i wkładamy go tutaj do środka.
Mhm. Okej. Jest, ale to wspaniałe prace techniczne to są.
Bardzo dobrze. Już na, za nami bardzo duży kawałek drogi, już prawie kończymy. E, I teraz tak, teraz możemy sobie oprzeć e, całą naszą konstrukcję o tę ściankę, tak żeby nam stanęła.
Mhm. Dało się.
I zobaczmy, mamy tutaj już takie trzy ściany. Jedna ściana, druga ściana, trzecia ściana.
Mm, rzeczywiście.
I za chwilkę zrobimy teraz czwartą ścianę, czyli możemy sobie wyobrazić, że będziemy tę część naszego kwadracika zamykać, ale zaraz pokażę, jak to zrobimy, tylko na razie tak podpowiadam, że to nam utworzy naszą czwartą ścianę, która nam zamknie tutaj nasz kwadrat. Żeby to zrobić, trzymamy tutaj te trójkąciki, które nam powstały,
Mhm.
w taki sposób żeby móc te ściany zakryć w całości. Mhm, bardzo dobrze. Tylko teraz zanim to dociśniemy, to to, co nam tutaj wystaje, ten trójkącik, chowamy sobie pod tę pierwszą tutaj warstwę naszego papieru.
Hmm? Udało się.
Ja tu jeszcze raz pokażę.
Wspaniałe.
Te trójkąciki chwytamy i wkładamy tutaj do środeczka. I już większość pracy za nami. Możemy sobie to wyrównać teraz. Tak sobie możemy jeszcze te różki w środku dobrze paluszkami docisnąć, żeby nam się nasza kostka nie zniszczyła. I teraz tym rozcięciem bierzemy w naszą stronę, każdy tak, żeby miał przed, przed sobą.
Mhm.
I musimy zrobić takie zakładki, które pomogą utrzymać naszą konstrukcję stabilnie. Dlatego chwytamy sobie za ten różek, tak, za ten i robimy tutaj takie zagięcie, żeby nam powstał taki kotek. To są uszka kotka.
Kotek. Ojej, zaraz muszę zobaczyć, czy ten kotek mi się uda.
Mhm, bardzo ładnie.
Jest kotek.
I teraz jedno ucho kotka wkładamy pod tę pierwszą tutaj warstwę. Super.
Mhm.
I drugie ucho kotka wkładamy pod to, co nam tutaj, do tej kieszonki, która nam została. No i w ten oto sposób mamy kostkę, która się nie rozwala i działa.
Brawo!
<laughs>
Nawet mi się udało.
No brawo!
Zobaczcie, mam swoją kostkę. Wspaniała. Mam nadzieję, dzieci, że wy też taką wspaniałą pracę techniczną zrobiliście, bo ciocia Nadia bardzo dobrze tłumaczy. To teraz pozostało nam napisać zadania. Czyli jakiś, wybierasz czarny czy jakiś...
Ja wybiorę czarny, żeby było wyraźnie widać.
Dobrze, a ja może niebieski na żółtym.
Tak, masz jaśniejszy kolor, to będzie u Ciebie
Czyli piszemy najpierw,
te trzy standardowe postu.
tak, zaczynamy od post. Piszemy sobie na jednej ściance post.
Mhm, dobra, już napisałam post.
Post to teraz jałmużna.
Dobra, to jest trudne słowo. Dwie trudne litery ma.
Właśnie. Jakie U? Dzieci, jak myślicie?
Zwykłe. <laughs>
Dobrze, ciocia Nadia podpowiada, a jakie Z? Z kropką.
Z kropką.
Jałmużna. I trzecie, modlitwa.
Modlitwa.
Modlitwa. Pięknie. To mamy trzy. I teraz pamiętacie te, które dodaliśmy, to był na przykład uśmiech.
Mm.
To jest bardzo ważne, aby dużo się uśmiechać i nieść innym nadzieję. A więc piszemy uśmiech. Później napiszemy pomoc.
Pomoc?
Piękne, różne pomysły można mieć. Jak pomóc komuś obok nas? Pomoc. I ostatni, który ja bardzo lubię, ale nie wszystkie dzieci lubią. Porządek.
Bardzo ważna sprawa.
Bardzo ważna. Rozejrzyjcie się, jeśli wylosujecie ten y, właśnie y, napis, porządek, to rozejrzyjcie się wokół.
Albo do serduszka można zajrzeć.
O też, oczywiście. I na zewnątrz, i do serduszka.
Mm, czy jest porządek.
Słuchajcie, ja tę kostkę planuję mieć przy swoim łóżku i będę każdego poranka po modlitwie robiła tak i patrzyła, co dzisiaj mogę dobrego zrobić, żeby ten Wielki Post pięknie przeżyć. Mamy nadzieję, że wszystkim Wam się uda i bardzo Wam dziękujemy za to, że jesteście z nami i niech ten Wielki Post będzie zbliżeniem się do Pana Jezusa, do siebie samych i do naszych najbliższych. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki, Nadia.
Dzięki.